Mój OC do dandy. Luna nazywa się. Ona jest rzadka. I tak wygląda, kiedy cię widzi. A i to wygląda, kiedy dostajesz wszystko. Chciałam, żeby miał uśmieszek, ale mi nie wyszedł. Chciałam, żeby to była ta maska. Okej, pokażę wam, jak jej umiejętność wygląda. Takie małe przedstawienie. Dobra, dajmy jakiś twisted tutaj ciebie goni, nie? Jakby coś, to dopiero gdzieś tak za 30 sekund będziesz mógł to znowu użyć. No i chciałam sobie, to było takie co mocne. Więc naciskasz to i potem dostaję ten sypkość. Wiecie, o co mi chodzi, ten, jak to się nazywa? Ten żółty cukierek, co robi ciebie szybcy i wtedy to bardziej tak ułatwia chyba ucieczkę, nie? Nie chciałam, żeby to było za mocne. I uciekać niby tak i łatwo wtedy tu się to zgubić. Patrzyłam, jak nie ucieka sama. A ten twisted jest. Gdzie ona Jezu się podziała? Halo? I ty, ale czasami będzie mogło być bugi, to będziesz mogła to po prostu spamować i naprawdę może być szybki. Dobra, to koniec. Jestem ciekawa, czy wam się spodobało. Napiszcie w komentarzach, jak w ogóle to jest możliwe. Tak wygląda bez maski, nie wiem, nawet spoko. Nazywa się Luna, tutaj widzicie, jak ja mam staty, bum, bum. Sobie, jak mi się zmyśli, to ja po prostu sobie to robię. Dobra, to koniec, pa pa!